Więcej.
Dobra.
A kto wyrzuci najmniej? Musi być jakaś kara.
Na obozach, jak dzieci były niegrzeczne, to musiały zrobić korytarz żabek. Tak siup, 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 siup. Robimy tylko od tamtej linii, w sensie do tej.
Kto pierwszy?
Dobra, rzucaj jeden. Dobra, ja.
Dobra, rzucaj.
Tak. <laughs> Będzie skakał. Dobra, dziewczyna, dziewczyna teraz.
Remis!
Nie, bo on zatrzymał.
To chłopak teraz, chłopak teraz.
Dobra, nie ma, trzymał tam.
Jeden.
Jestem bezpieczny.
Co wy robicie?
A chcecie się dołączyć w ciemno, tak czy nie?
Nie, nie, ja nie chcę.
Tak czy nie? Nie. Ale w ciemno? My bierzemy wszyscy udział.
Dobra, ja dołączam.
Dobra, no ja też dołączam się. Dobra, wy też nie wiecie, o co gracie, czy co? Jak już się dołączyliśmy, to...
Kurde, kurde dwa, a było cztery się.
A teraz nie wiadomo, czy 4 to jest dobre, czy 2 to jest dobre, stary. Możliwe, że grają, że im niższa, tym lepsza liczba.
6.
I teraz tak, albo wygrałem, albo przegrałem.
Graliśmy tak, że kto przegra, ten musi zrobić korytarz żabek. Tak hop, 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 hop.
Kto wyrzuci najwięcej?
Tak.
No, najwięcej.
Autentyk, no możecie zobaczyć potem.
We trójkę mieliście najmniej, no to we trójkę zasuwacie.
To żabki, ale wyścigami. Ale nie można tyłka do góry podnieść, w sensie...
Jak się robi żabki wyścigami?
No tak, no w sensie, ale musisz skakać nisko, ale no.
Ja już idę!
Dobra, Justek, będziesz ostatni.
Dajesz, kochanie.
To jest jakaś ropucha, to nie jest żaba.
Widzisz, co tu się dzieje?
Idźcie, idźcie tam, idźcie tam.
Co dobra, my idziemy.